Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. No i dzisiaj jesteśmy na razie sami. Może... Nie, nie, włączyła mi się przeglądarka. Nie, jesteśmy zgubieni, Opera G X. Ej, dobra. No, o wilku mowa, wilk tu. Dawaj pyrę! Weszłaś, dawaj pyrę.
Co?
Pyrę dawaj! Wiem, że masz.
To nie ma pyry.
<laughs> Dawaj pyrę. Potrzebuję pyrę. Żeby, żeby rozmnożyć świnie. I nawet nie wiem, jaki tytuł dać na to. Tymczasem ja chcę iść rozmnożyć świnie, tymczasem moje mięso ze świni w eku. To nie ja. Ej, no nie mamy pyry. Nie mam, nie mamy pyry. Jak mamy rozmnożyć te, te świniole?
No,
No nie mamy pyry. No i co? I co ty, pyro?
nie! To trzeba zasadzić! Nie będzie ziemniaków!
Ale ty jesteś pyro.
No daj tu!
Masz.
No ej!
Proszę. Patrz na mnie. Patrz na mnie. Patrz, patrz na mnie. Lubię jeść ziemniaki. <laughs> Ziemniaki.
Nie wytrzymam.
Ej, co? Co fajnie by było, gdyby w Minecrafcie były banany. Ej, ja idę prosto przed siebie. Mogę iść prosto przed siebie?
Idę prosto przy ciebie.
Ej, ja chcę znaleźć wioskę. Ja tam mieszkam bez ciebie.
No.
On mi dirta ukradł.
On mi dirta daje.
Co? Kto ci dirta daje?
Ty mi dajesz dirta. No daj mi dirta.
No nie mam, jestem daleko.
Daleko.
<laughs> Co? Daleko. Gdzie masz daleko? Do domu?
No.
A przecież ty jesteś u siebie w domu. No. Chyba że, chyba że grasz pod mostem. Twój dom jest. Jak zdechła, jak zdechła krowa.
<laughs> Co?
Ej, obroniłeś się tarczą. Co jest? O nie! Padaj! Ej, zginę! Zginę! Mam, mam, mam dwa i pół H P! jeden i pół. Ej, no naprawdę. W domku się nie klepiemy.
Łapię cię.
Nie bij mnie. Zabijesz mnie.
Ze drzwi z tobą. Nie wchodź. No i przegięłaś. Ja już z tobą nie nagrywam. Ty nie jesteś na moim odcinku. Przegięłaś, dostaniesz z jajka. No chowaj się do bunkru najlepiej.
Nie trafiła.
No i tu nie przychodź, bo ja mam siekierę. Jak mnie zabijesz, to naprawdę już nie, nigdy nie będziesz na tym filmie. Dobra, ja ci idę zepsuć łóżko. Ty tu nie mieszkasz, idę cię wyprowadzić na dwór. Nie wchodź tu do mojego domu.
To jest twój dom?
Tak, ja go budowałam.
No nie. Coś się chyba bierze.
No ja go budowałam. <laughs> Co mnie bierze? Znajdź mnie, jestem gdzieś w domku. Znajdź mnie, jestem w domu.
Jezu, znalazłem ją!
Ale odleciałeś. Ej, to by się siekiera zepsuła.
Zginę. Nie bij.
Nawet mam laga, więc możesz cię zaraz zabić.
Zginę.
<laughs> Tu jest. Ej, kto tu się kopał? Czyżby Igor się tu kopał?
Linka budowałem.
<laughs> Krecik. Krecik, krecik. Zabuduj dziurę w domu.
No co ją zrobię?
No to którędy ty wyszłeś?
Niby twoja...
No właśnie. No więc...
To wiem.
No to ty idziesz dzisiaj spać na dwór.
Dobra, jest. Dobra. Chcesz mi iść wojnę?
Nie, ja ci mówię, że idziesz spać na dwór.
Dobra, jestem tutaj sama.
Ty tu już nie mieszkasz.
Dobra.
Nie masz item.
No to moje pole.
Nie, bo ja je budowałam. No co mi zbierasz moje pole? Spadaj z mojego pola, chłopie.
Dobra.
Wyprowadzasz się. Do następnego odcinka.
Ale zostało.
Ale my się nie mamy zabijać. Ty tu nie włazisz.
Dobra.
Ja tu dzisiaj mieszkam sama.
Dobra.
Dobra, brush. A tak a propos, dzięki za zbudowanie domu. Ej, bo ja takiego odcinka nie wrzucę. Najwyżej wrzucimy. Wrzucimy go. Mini kutnia. Albo spora kutnia. Dobra, i tak czy siak niedługo tu przyjdzie. Przez kilka następnych odcinków będziemy na siebie źli, ale niedługo przyjdzie. No i znowuż pole zbiera. Trzeba zobaczyć, gdzie on się buduje. Gdzie on polas? Ej. Ej, daleko musi być. Ej, bo on nie ma łóżka. <laughs> A będzie musiał zapukać, żeby wejść po łóżko. Gdzie on się buduje? Gdzie ja będę nie wiedział, gdzie on ma dom? Dobra, pójdziemy na jego poszukiwania. Zabija zwierzak, jeżeli poszedł w tamtą. Albo to mi owca tak powiedziała, albo po prostu słyszałam bicie owcy. Gdzie on jest?
Kurde. Ja nie mogę.
Co się stało?
Szybko!
Co szybko?
Gdzie jest łóżko? Nie no, ja uciekam z tej wioski.
Mm.
Tam jest najazd.
Ty poszłeś do wioski?
No, a tu jest najazd.
No to wracaj. Ja mogę iść tam, ale ja, ja nie wiem, czy ja nadal nie jestem na ciebie obrażona.
Ja jestem.
No to po co mi mówisz, że jest najazd? Ja już idę, a ty mi mówisz. Idź spokojnie spać i daj mi spać. Ja sobie zwiedzam moją łączkę nocą, a ty do mnie. Dobra. W następnym odcinku, który dzisiaj wpadnie na kanał, mam nadzieję, że uda się pogodzić, może w Robloxie albo gdzieś.
Ej, normalnie ta strzała daleko leci. Dobra, to my sobie posiedzimy w domku. Dobra, to będzie może skrzynka do jedzenia. Tu pozmieniam ten dom zupełnie na inny. Ja tu bym zrobiła skrzynkę do jedzonka. Dobra. Czyli tą skrzynkę trzeba wyjąć. Zgniłe mięso dałam. To... No i my się na tej kłótni, widzowie, pożegnamy. Pewno was nie pożegnam. No ale my się pożegnamy. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Dzisiaj jest takie smutne pożegnanie.